Agatka, tu się nie idzie z koniem na spacer, na spacer, tylko masz iść powiedzmy na wysokości przednich nóg. Tak, idę z nim śmiało, tylko tam trąć go tam bacikiem jak masz i śmiało do przodu idę.
Łopata nie wzięłam. No, na flirtach to tak. Ojej.
No, ale nie wożę dupy w koło, tylko jeżdżę kółeczkami. Powiedziałem, kółeczkami jeżdżę, przemieszczam się po ujeżdżalni kółeczkami. Słyszysz, co ja mówię? Jeszcze raz wokół tych drągów duże koło w prawo. Prawy bark do przodu. Tak. Prawa łydka przy opręgu, lewa za, duże koło. I wyjedź. Prosto jadę. Wasieńka, trzy razy. Śmielej. Jedziemy, jedziemy. I wjedź do środka. Szeroko w prawo. I wyjedź.